Dzień dobry, z tej strony Marcin z eSign. Na tym wideo chcę Ci pokazać, w jaki sposób skonfigurować kwalifikowany znacznik czasu firmy Certum w programie Adobe Acrobat Reader D C. Zapraszam.
Adobe Acrobat Reader D C pierwotnie nie jest skonfigurowany ze znacznikiem czasu Certum. Natomiast można to bardzo łatwo skonfigurować, dosłownie kilkoma kliknięciami. W tym celu otwórz program Adobe Acrobat Reader D C i kliknij w górne menu Preferencje. Następnie po lewej stronie kliknij Podpisy, a po prawej wybierz Dodawanie znaczników czasu do dokumentów i przycisk Więcej. Pojawi Ci się nowe okno, w którym kliknij tą ikonę z plusem, a następnie wpisz nazwę. Może to być na przykład znacznik czasu Certum. Poniżej znajdziesz najważniejsze pole, w które wklej link, który jest poniżej filmu. O właśnie ten. Kliknij OK, a następnie zaznacz to, co się dodało i kliknij Ustaw domyślnie, a następnie ponownie OK. Teraz zamknij i OK. W ten sposób skonfigurowałeś program Adobe Acrobat Reader D C do obsługi kwalifikowanego znacznika czasu Certum.
Dzięki za obejrzenie tego materiału wideo. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, zostaw proszę łapkę w górę. A jeśli chcesz być powiadamiany o nowego tego typu materiałach, kliknij przycisk subskrybuj poniżej filmu. A co Ty myślisz o podpisie elektronicznym? Napisz nam na dole o tym w komentarzach. Chętnie poznam Twoją opinię. Wejdź na stronę esign kropka p l i w prawym górnym rogu znajdziesz numer telefonu do nas. Jest on po to, jeśli miałbyś jakieś pytania do nas. Dziękuję Ci jeszcze raz i bądźmy w kontakcie.